Dlaczego nikt mi wcześniej nie powiedział o tych perfumach? Słuchajcie, muszę się z wami podzielić tą perełką, czyli magiczne perfumy. Są to perfumy inspirowane popularnymi zapachami. Ja tu mam na przykład zapach zero dwa, czyli Carolina Herrera Good Girl. Mam tu również dwunastkę, czyli Mugler Angel Nova oraz trzydzieści osiem, czyli Tom Ford Lost Cherry oraz pięćdziesiąt jeden, czyli Baccarat Rouge pięćset czterdzieści od M F K. Są to zapachy inspirowane, ale według mnie pachną dosłownie jak oryginalne. Oprócz tych zapachów na stronie macie masę innych, takich jak Dior, Chanel czy Giorgio Armani. Dodatkowo, jak wejdziecie na stronę, to możecie tam znaleźć masę informacji o każdym zapachu, na przykład na jaką porę dnia go użyć, jakie ma dokładnie nuty zapachowe i jaki jest ich styl. Więc jeżeli nie jesteście pewni, które wybrać, to koniecznie sprawdźcie to na stronie. A jeżeli macie tak jak ja, że nie możecie się nigdy zdecydować na jeden zapach, to możecie zamówić taki zestaw bestsellerów za jedyne dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i macie tam masę popularnych zapachów w cenie tak naprawdę jednego oryginalnego. Więc słuchajcie, to się opłaca. Wszystkie zapachy znajdziecie w bardzo przystępnych cenach i co najważniejsze, utrzymują się cały dzień. Więc jak, wypróbujesz magiczne perfumy?